Może tak zacznę. Zgadnijcie, gdzie jestem. Dzisiaj z Warszawy. Widzicie Pałac Kultury. Tak naprawdę czekam na pociąg. Zostałam zaproszona do podcastu siedem metrów Rafała. Zgodziłam się i jestem właśnie po wywiadzie. Już wracam do Berlina.
Siostry nie wychodzą na zewnątrz, żyją za klauzurą. Są takie kraty jak tutaj.
Mhm.
Nie można było sobie siedzieć tak jak ja teraz siedzę, trzymając nogę na nogę. I nie było możliwości się opierać. Jeżeli chciałam przejrzeć się w lustrze, to musiałam poprosić przełożoną o lusterko. Nie ma luster w zakonie.
Ola, przez lata żyłaś jako osoba niewierząca. I nieoczekiwanie w wieku dwudziestu dwóch lat pojawił się taki pomysł, żeby wstąpić do zakonu. Skąd to się wzięło?
Myślę, że to pochodziło od Boga, że jest to taki dar. Powołanie jest tajemnicą i darem.
Właściwie w ostatnim momencie jeszcze nagrywam fragmenty z, z Warszawy. Ale wiecie co? W ogóle jest bardzo wietrzny dzień, bardzo słoneczny zarazem, więc jest ciepło, ale bardzo wiedzieć, że jestem zdziwiona Warszawą. Po pierwsze, te wszystkie wielkie budynki, one robią takie wrażenie, wszystko jest blisko. Że ja tak sobie siedzę i myślę, że w ogóle dworzec jest blisko, że Pałac Kultury jest blisko. No i tak się wydaje, że to można przejść wszystko na piechotę. Co ty? Jest po prostu, to są tak wielkie place, które robią takie wrażenie bliskości. Każdy z tych budynków to jest właściwie jak e, wieża telewizyjna w Berlinie. I to są duże odległości, więc naprawdę Warszawa jest ogromnym miastem, ogromnym miastem, wielkim. Ale na ten moment język, który tutaj dominuje, to jest, słuchajcie, język ukraiński. Ja jak szukałam nawet pomocy, żeby gdzieś tam dojść, zapytać, to wszyscy po ukraińsku tutaj mówią. Dobrze czy niedobrze, to nie wiem, ale na pewno Warszawa ze względu na wojnę na Ukrainie bardzo zmieniła się. Po prostu czuję się, jakbym pojechała na Ukrainę. Tu trochę lepsze miejsce. Właściwie to nie wiem. Czy pani może mnie sfilmować?
Ja będę do pani szła powoli.
Okej. Proszę. Nie wiem, czy może być, ale proszę.
Nowe budynki w ogóle w Warszawie. Tu jest Pałac Kultury. To już w ogóle nie ma miejsca. Zobaczcie, ten jeden budynek tutaj został wciśnięty, tak? Ja słyszałam, że w ogóle robią tak jak w innych wielkich e, europejskich miastach, że nie ma mowy o zasłanianiu widoków słońca, rzeczywistości wysokimi budynkami. Teraz widać w całości, tak jak to się ma. Tutaj już jest dworzec. Zobaczcie, jakie piękne słońce. Kolejny wysoki budynek. My przez chwilę myśleliśmy, że wysokie budynki są w ogóle cool i nowoczesne, jak w Nowym Jorku. W Berlinie <laughs> nigdy nie było takiego pomysłu. Może przez chwilę, przez chwilę może tak było, ale bardzo szybko Berlin zdecydował, że nie będzie dawał pozwoleń na wysokie budynki. No i to teraz się dzieje w Warszawie, że myślę, że to już jest koniec wysokich budynków. Tak naprawdę jestem na dworcu. Nie mam już czasu, ale bardzo podoba mi się tutaj ten klimat. Jestem w Warszawie. Za mną w ogóle jakaś gitara. Jak fajnie, zobaczcie, dym. Nie wiem, czy to się jakoś nagra. Jakie super! Jakie super! Warszawa! Cudowna! Warszawa cudowna! Na dworcu. Zobaczcie, następna łódka. E, wiecie co? Za chwilę mi pociąg ucieknie. Myślałam, że ja tutaj wejdę na dworzec, a tutaj nici. Jakie super! Przepraszam, jak tutaj wejść na dworzec, na perony?
Po prawej stronie schodami.
Czyli muszę wejść z powrotem do góry?
Nie, do, do góry niepotrzebne. Zaraz będzie. Zaraz pani pokażę.